Ło, jakie traktory są na prąd. Co jest? Dwa potężne John Deere.
Dobra, już. O, gdzie? O kurde.
Jeden na kółkach, a jeden na tych.
Ile one mają? O kurde, 462 ładniej. Tylko on ma
Ten pierwszy masz... Ale 420 co?
skrętny tył jest. O kurde, 517 ten ma.
No, to jest beznadziejne.
One mają 507, w sensie max to mają 620 i 670, nie? To są przepotężne traktory i na 50% promce.
Znaczy, młody już sprawdzał, no to te na gąsienicach się nie kopią na przykład, nie?
Kurde, bo ja zaraz sprzedam swój i kupię nowy chyba.
Nie sprzedaję, będziesz miał dotację.
No fakt w sumie. Robimy, słuchajcie, dotacje. Po milion na każdego. Ja wam wysyłam po milionie, tak więc have fun. Jeszcze na chwilkę wam przerwę, żeby poinformować, że dotacje dajemy właśnie dlatego, że nadchodzi nowy farming i chcemy przyspieszyć troszkę rozgrywkę, żeby każdy mógł sobie zrobić to, co planował na swojej farmie. No i właśnie dlatego jest dotacja. Czekajcie, bo nie mogę wam wysłać pieniędzy. No i nie wysyłam, mam 4 miliony dla siebie, nara. <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Może chyba musisz dodać po prostu każdemu.
Nie, muszę sobie dać kierownika gospodarstwa. O.
<laughs> Nie masz kierownika gospodarstwa u siebie?
<laughs> Nie, bo szedłem do was.
Ty, a daj na przykład 1 100 000.
A po co 1 100 000?
Albo 1 200 000.
No mogę wam dać 1 200 000. Tylko to zaraz wam 200 dodatkowe dam, bo pierw dam wam po milionie. Dobra, macie po milionie.
Albo w sumie możesz dać 1 100 000, starczy. Nie, 1 200 000 musi być, bo zapomniałem o czymś.
I ten jak pod siebie dotację ustawia.
<laughs> Nie, bo w sumie bym nie potrzebował tych 200, ale bym musiał rzeczy sprzedać, a wiesz. A to jeszcze nie ten miesiąc.
Macie hajs, have fun. Ja od razu kupuję traktora z promki, bo mnie stać. No ten na gąsienicach kupiłem, a jaki miałem?
Bawełna.
No tam były dwa.
No, kupiłem na gąsienicach.
No.
A ty, a co, a tamten był lepszy, ten drugi?
Nie, ale ja tamten chciałam.
A, dobra, to weź nie strasz. Dobra, ale w co wy teraz będziecie inwestować? Tak, kurczę.
Chociaż tak myślę, czego chcę. Chyba niepotrzebne tak.
Teoretycznie. O, ten kupił!
Kuźwa mać.
Nie, dobra.
Tyle pieniędzy.
Zobaczcie na mapę i patrzcie, co Łajmi kupił, nie?
No właśnie zauważyłem, aż byłem w szoku, bo ja też chcę ziemię kupić, ale muszę się z 5 razy zastanowić dobrze.
Co mi kupił?
Nie no i... No zobacz na mapę. Łajmi teraz stawiasz fabrykę węgla. <laughs> Ja też muszę coś sobie kupić.
A, że tartak kupił. A to skąd wy wiecie, że...
Nie.
A to nie
Nie
A to co?
wszystko.
tartak.
W sensie, no ten las.
No tak, las.
Czy co?
Czy ty wywaliłeś milion za las?
Dałem milion za las, kupiłem tartak, mam fabrykę, która robi drewna i... Tfu, która robi meble.
Teraz brakuje,
To...
ale brakuje ci jeszcze maszyn do ścinania drzew.
A, to też mam, spokojnie.
Ten, co wywalił w ciągu chwili całą wypłatę.
On ma piłę.
Ja się muszę zastanowić, co ja chcę.
Ja...
Na tą maszynę to wziąłem kredyt, kurde, i czekaj, ona była na przecenie wtedy, Hol jeszcze do mnie pisał na tym. Nawet na mesku, że mam maszynę na przecenie.
No ja właśnie się zastanawiam, co kupić, bo no chciałem zrobić ziemniaki.
A, i taka informacja, nie?
A jak będziecie dojeżdżać tutaj przypadkiem gdzieś do tartaku czy coś, albo przejeżdżać na Johnsona, to proszę mi tu opłatę płacić za przejazd moją drogą.
Jakiś potrzebuję większy.
What the fuck? Co ty sobie, kurde?
Moja droga to jest!
Tak? Zaraz zobaczymy, że to twoja droga. Czekaj, tereny... Nie ma, to nie jest twoja droga. Tereny ci nie wchodzą na... A do Johnsona tak, ale tutaj do zwierząt to nie. Nie, czekaj.
Nie.
Spadaj, nie będę ci płacił. <laughs>
Ale jakbyś chciał wjechać do tartaku, to już musisz, zobacz, popatrz sobie.
A po co ja mam do tartaku jeździć?
A nie wiem, deski zrobić na przykład.
No ja nie robię desek.
Dobra, tam gadasz, dawaj pieniądze.
<laughs> Dobra, ja nie wiem, kurde, bo ja chciałem też w ziemniaki pójść, ale na ziemniaki muszę kupić siewnik też, ten lepszy.
No właśnie, też szukam tego siewnika. Gdzie one są?
To są chyba te punktowe siewniki.
Nie, to do buraków.
Kurde, no ja nie wiem, co mam kupić, no.
Ej, bizon mi się zbugował, jadę 4 na godzinę.
No i dobrze. Chciałeś bizona, to masz bizona.
Ale zepsuło się coś. Ej, jak się biegi ręcznie zmienia? Ty zmieniałeś jakoś.
Kurczę, na numerycznej plus i minus. To jedyne, co widzę.
To jedyne co widzę. <laughs>
Szkoda, że nie ma tego, większego siewnika.
Ale mam maszynę kupioną. Kurde.
Jezu, wy już pokupowaliście.
Czy ja mam maszynę na razie? Nie kupiłem jeszcze.
Nie, na ziemię ze słonecznik wysypałem!
<laughs> No to chyba koparkę musisz kupić.
Kurwa! No nie mam pieniędzy na koparki jakie.
Nie no, ale to sobie wynajmij.
Ja mam koparkę, klasa akurat.
Możesz sobie o, albo pożyczyć.
O fuck! Ej, bo włożyłam sobie cysternę do krów przypadkiem.
Dobra, idę w bawełnę w takim razie.
Jednak.
No, idę w bawełnę, bo nic innego nie wymyślę. Kombajn do bawełny kupiony i trzeba pola kupić. Jeszcze mam 500 tysięcy na to. No, dobra, kupię sobie to pole. I kupię sobie to pole.
O, jakie to jest dobre, jakie to jest wysokie w ogóle.
<laughs> Dobre, wysokie.
Ja właśnie nie.
To się kupiło, to się ma.
Dobra. Ja kupiłem sobie tego. Kupiłem sobie kombajny już, kupiłem pola. Możecie obczaić moje nowe tereny i zazdrościć.
Chcecie pójść do mojego lasu na grzyby?
Nie. <laughs> Kupiłem pola 69 i kupiłem pole 59 i 60. A co ja tam mam na tym 59? Co to jest to takie jasne zielone? To jest rzepak?
Bo ta.
Tak, tak, rzepak.
Oj.
O, lagi?
To chyba przeze mnie, sorry.
<laughs>
No ja wiedziałem, że tam wyciągnęła wszystkie te swoje...
Nie, po prostu ścięłam drzewo, które rosło w oborze i zaczęło lecieć w górę.
Ej, nie przemyślałem jednej rzeczy.
Tu?
Jakiej?
Ja muszę kupić jeszcze siewnik.
Możesz wypożyczyć na pierwszą robotę.
No niby mogę. Niby mogę. Tylko że ten siewnik 200 tysięcy. Wypożycz ile? A, 12 tysięcy. To easy.
Czy ty możesz usuwać te pieńki może?
Mogę, mogę.
A chciałbyś?
Ja też mogę.
<laughs>
Za pieniądze.
Ty nie usuwasz pieńków za pieniądze, ty usuwasz drzewa za pieniądze. A pieńki ja usuwam.
Tak, mam mulcher mam.
O, a takie, co leżą na dachu, też usuwasz?
A. Drzewa?
No, ale dodatkowa opłata.
<laughs>
To praca na wysokości.
Tak, bo mi drzewo wyleciało w górę i leży na dachu obory teraz.
Zostaw, będzie ozdoba fajna.
No, ogólnie ostatnio zatrudniłem Łajma, żeby mi pościnał parę drzew na farmie.
No, ja jeżdżę z taką przyczepką i na robotę idę, ta.
No, więc jak macie do ścięcia jakieś drzewa na farmie, to tutaj Łajmi dobry drwol. Dobrze drzewa ścina. Można dzwonić.
Za darmo.
<laughs> No, tylko drzewa zabiera, nie?
Ja tu biznes meblowy robię, Ikea. Znaczy IQA się nazywa.
<laughs> I kiła.
Ale zaraz pójdę chyba do swojego nowego lasu na grzyb.
Czekaj, mogę pójść z tobą zaraz, ale to zaraz muszę sprzęt zawieźć. Kurde, ty
O kurczę.
chcesz Łajmi kupić rzepak?
Nie.
Do oleju rzepakowego, na olej rzepakowy byś miał.
Ja już mnie nie stać, no, żeby kupować coś.
A ile masz pieniędzy?
30 tysięcy.
No to sprzedałbym ci tanio.
Nie.
No tanio bym ci sprzedał, no.
Ja tu na...
Kurde, słuchaj. Marek.
Kurwa, tau!
<laughs> No, rzepak masz za aktualnie 1400 najwyższa cena. No to ile ja tam tych ton mogę mieć?
To sprzedaj mi po 500.
Mogę ci sprzedać za 1000.
Nie. Nie, nie kalkuluje mi się.
Gościu, ja ci robię, idę ci na rękę. I tak, i tak by...
Ja nic na rękę nie chcę, bo potem co ja z tym zrobię?
I tak, i tak, i tak, i tak, i tak będziesz miał, kurde, profit, bo musisz wychodzić na plus bardziej niż kosztuje sam rzepak, więc z fabryki będziesz miał i tak profit z tego. Tak byś zebrał u siebie i zamiast to sprzedać, to byś, kurczę, zrobił z tego rzepak, w sensie olej. A, bo mi tutaj ten rzepak dopiero rośnie.
Klasa.
Ja myślałem, że do zbioru będę miał. Właśnie, potrzebujesz pomocy na robocie w lesie?
Ja potrzebuję, żeby mi ktoś pieniek chciał.
To nie jechałem.
Ja też mogę pomóc jak coś, bo mi by się fajnie tym padem operowało.
Ja ogólnie sobie też postawiłem owce, ale to po sprzedaży soi chyba? Jak sprzedałem soję i inne tam bzdety, kupiłem sobie kombajn, to jeszcze mi na owce starczyło. I owce postawiłem.
Łowcy z WKD?
No. Kurde, niby dostaliśmy ten milion, nie? A coś pieniędzy nie ma.
Ale jednak coś mam. <laughs>
<laughs> Coś nie mam pieniędzy.
Kurwa, panie, panie, o, świerk, jeden, drugi. Jakie wyrośnięte tu rosną, panie, kurde. 23 metry.
Ej, ja mam takie spadki FPS-ów teraz u siebie na farmie.
32.
Szkoda, że nie ma tego. Szkoda, że nie ma kontraktów na ścinanie drzewa. Spoko by były.
O, jakbyś zobaczył, jak ładuje, kurde. No, słonecznik z Bizona do naczepy od tira, to byś się normalnie.
<laughs> Chłop tym bizonem to się chyba wiesza na tej przyczepie.
To co?
<laughs>
Nie, wystawiam rurę i podnoszę pudzianem.
A,
<laughs>
I wysypuję ze zbiornika normalnie. <laughs> Bo nie sięgam, no.
mam za krótkie rączki.
Ja nie mogę wziąć, mam za krótką rączkę!
Ty, ale aż bym coś na VR-ze ograł. Kurde, mam 212 tysięcy, sprzedałem paprykę. 138 tysięcy dostałem, ale to jest za mało, potrzebuję więcej.
Ja ogólnie sprzedałam wszystkie szklarnie i wszystkie ule.
No ja właśnie, no ja nie chcę, ja mam soję niby dużo soi, ale nie chcę sprzedawać teraz soi.
Sprzedaj sobie szklarnię.
No właśnie sprzedałem. Czekaj.
Szklarnię?
A, szklarnię nie.
Ogołociliście się?
Nie wiem, ja selam, bo no teraz właśnie chcę się bardziej skupić na takim bardziej graniu już pod fun z tymi krówkami, fabrykami i tak dalej.
Sprzedałem tego.
Jakby do tego jest tak jest dużo, więc nie będzie mi się chciało tego robić.
Mogę sok z winogrona sprzedać jeszcze.
A sporo w sumie hajsu z tego wpadło.
To ja szklarni na razie nie sprzedaję, bo mam wrażenie, że może mi się przydać jeszcze.
Masz.
Sprzedam sobie soki.
Ja selam, bo mi się nie chce.
Ja sobie zostawiłem jako taki pasywny, takie zabezpieczenie w razie,
Ja to samo też zostawiłem, bo
żeby sobie tam parę groszy mieć w razie.
zawsze te z 60-80 tysięcy.
Ty, właśnie młody, może sobie świnie zrób tak jak ja miałem kiedyś, nie? Sprzedawałem.
Świnie, ale świnie nie dają profitu.
Dają.
Nie.
Tylko kupujesz młode, one rosną ci i sprzedajesz drogie, stare.
O, ale to równie dobrze mógłbym w konie zainwestować, jakbym tak chciał ten. Tylko że konie to jest inna zabawa, bo na koniach musisz jeździć, żeby im zdrowie podnosić i tak dalej.
No, a tu nie musisz.
Na koniach można jeździć?
No tak, tak.
No można.
Musisz jeździć, żeby im chyba zdrowie podtrzymać czy coś.
What the fuck?
No.
Ja się teraz dowiaduję.
I później sprzedajesz je drożej, nie?
A
Tylko ponoć, no nieopłacalne jest zyskowo, nie ten.
No, to jest bardziej takie for fun.
To jest najgorsze dla fanu.
Ale można na nich jeździć.
Dominika kupiła krowy, bo myślała, że można. <laughs>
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 Nie no, ale ja nie wiedziałam, że można jeździć na konikach.
Ja też nie wiedziałem, ja też.
Ale ja ci mówiłem kiedyś, że coś mi się kiedyś obiło, że na koniach można jeździć.
Nie, po co komu koń, jak na nim
Właśnie.
Czajcie, wy byście zapierdzielali, wy byście jeździli jakimiś ciągnikami, a ja bym na koniu, kurde, o pole orała.
nie można jeździć, nie?
No jeszcze mody takie, żeby do konia można było podczepić coś.
No już za późno, już nie mam pieniędzy.
Są, ja widziałem jak chłop normalnie kosą ten kosił. To jak chcesz, to powiedz młodemu, młody ci tam usunie to, co masz i da, postawisz.
Nie, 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 już mi się tak podoba, jak mam.
<laughs>
<chuckles>
Ja będę musiał niestety...
Mógłby mi usunąć pieńki.
Właśnie, już sprzedam soki, już <laughs> usunę, bo już w połowie drogi jestem. Ale będę musiał pole kultywatorować, rzepak.
Dominika. On jakby się miał tam do ciebie wprowadzić, to by było: weź tam ten, gniazdko trzeba przykręcić. Już, już, już. <chuckles> 2 lata później. <chuckles> Czekaj tylko w garażu ogarnę.
<laughs>
<chuckles>
Wy się śmiejecie, ja już miesiąc czasu zawias w kuchni przykręcam do drzwiczek.
A to ja tak z kranem mam, już 2 lata wymieniam.
Bo i co otwieram drzwiczki, to kurwa wypadają na mnie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ja sobie ogólnie sprzedałem tego. Sprzedałem sobie soki. Mam 228 tysięcy i dalej mi brakuje na siewnik, ale idę pole kultywatorować.
Gdzie jest fabryka płatków zbożowych?
A to moja kupiona już, tam gdzieś w tym.
Nie opłaca się.
A nie, ja tylko chcę sprzedać miód, tylko nie gdzie.
Ej, ja zauważyłem, że ogólnie jest dużo takich biznesów, że też tak w sumie średnio się opłaca, ale mi się wydaje, że one są pod fun zrobione po prostu.
A, ona w mieście jest, ojej.
Może być, no. Ale ja mam też wrażenie, że dużo fabryk jest po prostu nieprzemyślana przez twórców, jest źle zbalansowana.
Tak, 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 tak jak mówisz.
No, tak po prostu jakby zrobili to bardziej, wiesz, tak, żeby to jakoś pasowało, ale nie liczyli tego.
Właśnie moim zdaniem...
Może chcieli oddać, bo wiesz, nie wszystko się opłaca.
Poszli w prostotę, wiesz, w pola.
Albo na przykład, żeby robić płatki, to byś musiał mieć takie wydupione pole, żeby na tym zarabiać.
Znaczy no moim zdaniem ogólnie to, że więcej pracy musisz włożyć, powinno być rekompensowane tym, że po prostu więcej zarabiasz, nie?
No tak.
No, znaczy ja wam powiem, że wątpię, żeby firma, która robi już symulator którymś z serii kolei.
Nie, ale tu ci przerwę, bo jakby widziałem film na YouTubie gdzieś, że... Ja tylko nie pamiętam, z czym to było, to było chyba z końmi właśnie, że w jednej wersji konie były OP i teraz w tej znerfili i są useless. Więc zdecydowanie to jest jakiś problem z po prostu wybalansowaniem tego.
To nie wiem.
Coś słyszałem właśnie, czy to były konie? Chyba konie to było, albo to było coś innego. No w każdym bądź razie coś mi się takiego obiło. Nie wiem, czy to jest prawda, ale no.
Popatrz, jak ładnie bizonek kosi. Ja już mam, panie, połowę, nie, ile koszę? 2 godziny, już mam połowę pola.
Ja zaraz przyjdę do ciebie, zobacz, tylko pracownika puszczę. Nowy traktor, kurde, zakupiony, machina. Super, tutaj działa. Git.
Co kupiłeś?
Ło, ale driftem poleciał.
A traktora kupiłem, to jest John Deere chyba. Jaki to ci nie powiem, zaraz, w sumie zaraz ci powiem.
Ale to jest na głośnicach czy na kołach?
John... Tak. John Deere 9570 RT. Ty, co ten twój słonecznik taki brudny jest? Może byś go umył przed zbiorem, co?
Taki brudny.
No zobacz na jego liście, jaki on brudny. Stary, on zabłocony jest.
Słonecznik by się umył.
Lakierowany jest, żeby nie zgnił.
No, nie, no Dominiczko, przyjdź i zobacz, jaki on ma brudny ten słonecznik. I on to sprzedaje ludziom.
Gdzie?
Panie!
Tutaj.
Ty nawet nie wiesz, co jest w kebabie, a jesz.
Dobra, nawet kombajn masz brudny. Jak ty brudnym kombajnem zbierasz słonecznik?
Bo jest po pracy.
Nie dorobił się jeszcze Karchera.
Jo, faktycznie! Co ty taki brudny masz ten słonecznik?
Wara won z mojego pola!
Jaki? Ja nie mogę.
Won z mojej ziemi! <laughs>
No ale kurde, taki brudny słonecznik sprzedajesz gościu.
Kurde, Stachu, weź kierownicę.
Jakiś taki podgniły trochę, nie?
Won z mojego pola! Nieposionym!
A tu nie jest siane, tu już jest zebrane.
<laughs>
<laughs>
A gdzie masz kakas?
Co mam?
KKK.
Po co mi kask?
Bo bez KKK się nie wchodzi tu na pole.
No a ty nie masz kasku też.
Ja mam.
Nie masz.
Ja mam, tylko ty go nie widzisz.
No ja też mam, ale ty go nie widzisz.
On ma taki niewidzialny.
Tak. Zobacz, jak te elementy tu działają. Masz to w domu, masz to u siebie, nie masz.
Kurde, mam zaraz ci pasek spadnie i będziesz miał elementy działające.
Nowy jest, patrz.
Ty, tutaj na dole też działają!
No.
Kucnij sobie, patrzyłeś tu? Pa, tam takie wały, ty.
No. To jest elegancko model zrobiony, panie.
Ty, ej, fajnie, no, fajnie to zrobione. A co to w ogóle zatrudniłeś za jakiegoś, nie wiem, Stacha, kurde, w żonobijce?
Tak, on... A to długa historia była, ale wiesz, jak to było? Bo kiedyś przejeżdżałem i patrzę tam
Ale on ma...
na Woodstocku się w błocie taplali, nie?
No właśnie, on ma taką...
Zejdź mu z tego, no.
Bo ale on ma taką właśnie czapkę jak ci, jak...
No.
No, bandytownik jakiś. Taką chustę na głowie ma.
No i taplał się w błocie na tym, ja się do niego tak mu podchodzę i mówię: ty, a nie chciałbyś roboty jakiejś tutaj zamiast się taplać? On mówi: no chciałbym, nie? I ja go tu wziąłem do kombajna, znaczy nie do kombajna, tylko do pick-upa związałem, wrzuciłem.
<laughs>
Wiozłem i mówię do niego: tu będziesz robił, i mu się spodobało i został.
Aha.
A tu sąsiad chodzi, nie wiem, czy go widzisz.
No widzę, że stoi jakaś, kurde, sąsiadka i podziwia twojego maka.
Bizona.
Macka. Nie, no tutaj. Podziwia furę. Taka w szoku trochę.
<chuckles> Bo to jego może.
<laughs> No właśnie wygląda...
Ej, on tak stoi, pana jego minę. Ty kurwa, to chyba moje.
To właśnie ona, to u mnie to jest ona ogólnie.
A u mnie jest gościu z takim wąsem i tak z czapką, taki trackers typowy i tak patrzy i wiesz. Kurwa, chyba moje.
Wiesz, jak ona wygląda, jak tak stoi przed tym twoim tirem?
No.
Jak Izak z opowieści o dziku. <laughs> Bez kitu stoi i nie wie, czy iść, czy nie.
Haha, no.
I stoi i się patrzy. Iść, czy nie iść?